Ale koszmar!
Zobacz! Cała piątka!
Wszyscy są! Wszystko, co w mózgu za nami biegnie.
Tak, patrz!
Oj, przyjaciele, szybko zostawcie lajka!
Tak, jasne, zostawcie lajki!
Żeby od nich uciec. Za kratami.
O, zobacz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć!
5 strażników.
Naprawdę, tak!
Pierwszy raz to widzimy, wcześniej czegoś takiego nigdy nie było.
Tak!
Wszyscy w głowie się nie mieści.
Dobra, uciekajmy stąd jak najszybciej!
Dawaj, dawaj, oczywiście.
Tak, tak, tak.
Tutaj jest zwykły aparat, nic takiego.
Tak, ale tutaj jest 5 barych. Oni też byli w głowie się nie mieści.
Mhm.
Tak, tak, tak. Idziemy, idziemy i bum!
Przycisk.
Naciskamy.
Wszystko w porządku.
Pomyśl, nie ma tu trybu trudnego, jest tylko łatwy, bo trudny tryb i 5 atakuje cię naraz.
Szkoda.
Jak to możliwe? To byłoby bardzo trudne.
Pomyślałem, że jeśli faktycznie 5 naraz atakuje, to byłoby trudno. Co będzie trudniejsze? Zobaczmy.
Są jacyś powolni.
Tak, ale trochę wolniejsi niż w trudnym trybie. Tutaj wszyscy idziecie.
Oj, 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 oj.
O, o.
Tak, oni są naprawdę powolni.
To dobre.
Tak, tak.
Dobra, wszyscy zajęli się swoimi sprawami, zaczęli patrolowanie. Dobra, i nie ma tu żadnego lasera, który mógłby nam przeszkadzać. Bary, cześć! No wreszcie to wygląda jak klasyka.
A!
No brawo, dobra, to wygląda na to, że zostałeś złapany. Chodźmy!
Nie, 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 nie.
Złapali go! Jak?
5. O, już. Tylko Ali jest mądra, a tamte spadły. Tak, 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 idziemy, idziemy. Nie ma laserów. Bary się świeci?
No, coś takiego.
Tak, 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 tu jest otwarte. Naciskam. Tak.
No i co dalej?
No, toaleta.
Magazyn, sklep, toaleta, toaleta.
Tu niczego nie ma, pospiesz się. A, toaleta Skibidi!
<laughs>
Tak. Bary tutaj był?
No, najwyraźniej tak.
Tak, nic tutaj nie ma. O, jest łopata, ale to nie będzie przydatne.
Ale nie potrzebujesz jej. Wskakujesz i tyle, to prosty tryb.
Tak, powinien być łatwy i trudny, bo jest ich 5. Tak, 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 tutaj skaczemy. Pod nami jest lawa, nie możemy spaść. Tak, poczekam. Nie będę ryzykować.
Od razu pewnie się nie da. Spadłbyś i tyle.
Te nawet nie są zepsute.
Nawet nie zepsute, ładnie.
Tak.
To ciekawe, czy będzie trudno przejść. Zobaczmy, spróbujemy.
Nie ma ich tutaj.
Zwykle stoją tam, a nawet jeśli nie, to w trudnym trybie nagle pojawiają się z boku.
Tak.
Łatwy tryb, no to nie mogło być prostsze.
A to co było? Niby takie proste, a okazuje się, że nie.
Myliłem się.
Kamień z daleka. Teraz tędy.
Tak, tak, tak.
No, to teraz będziemy mieli całkiem sporo czasu. Lepiej się ukryć.
Uff, udało się.
Małe podskoki.
Jest ich 5 i nie ma żadnych pułapek.
No i tak to wygląda.
Tak, tak, tak.
Super prosto. Nie, co to jest? Chciałem teraz skręcić.
A, ja... Wydaje się, że to działa bardzo powoli, ale jednak...
Chciałeś uciec?
Tak.
A może nie trzeba tym już kręcić? Tak, już jest obrócone. No zobacz. Aj, no i w taki sposób. Myślałem, że to unika, on od razu łapie.
Tak, dajesz.
No łatwo go tutaj przeoczyć. Biegnij, biegnij tutaj.
I już.
To groźne, bo u góry jest ogień i może stamtąd wyjść. Jak się tam podłączy, to będzie eksplozja.
<laughs> No tak. Chyba naprawdę tak będzie.
O, wow.
O, ognisty płomień.
No.
A ja spróbowałem od razu podskoczyć i zatoczyłem takie koło.
No i od razu tutaj ten gigantyczny kamień nie lata.
Dobrze, że ja to tak wykonałem i zrobiłem salto w przód i potem od razu dobrze stanąłem.
A co jest za tym?
Telekineza.
Mhm.
Tak, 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 naciskamy, dźwignia i wstajemy. A co tam był za bary? Tam z boku.
Wesoła dyskoteka Barry'ego.
A, musisz grać przez 20 minut, a dadzą ci tamtego Barry'ego.
Automatycznie?
Tak.
20 minut.
Tak, wypijmy.
Czekaj, czy ty napiłeś się właśnie ze swojej peruki?
Peruce.
No, to było troszkę dziwne.
Tak. No dalej, tutaj skaczemy. Tu też skaczemy.
Teraz pojawiam się niemal natychmiast. Skoki są bardzo... Chciałem powiedzieć, że są proste.
<laughs> Udało się.
Ale są mega trudne, sami widzieliście. Hops i od razu upadek. I kto teraz skacze?
<laughs>
Będzie dobrze.
Jak to się stało? To po prostu koniec.
Noż normalnie.
<laughs> Ale pech.
No, to wszystko jest bardzo blisko. Specjalnie po to, żeby każdy mógł to przeskoczyć. O to chodzi. I...
Tak, tak, tak i...
pyk.
Zobacz, jakie to śmieszne.
Mhm.
To naprawdę fajna animacja. Tom, tom, tom.
Tak, wskakuję i muszę stąd zabrać drabinę.
No nie ukrywam, że na początku wszystko wydawało się obiecująco. 5 postaci zaatakuje cię naraz.
Tak, od razu.
A teraz nie ma co robić.
Najczęściej.
Nic tu nie ma do roboty, jest trochę za prosto.
Co mam teraz zrobić? O, zadziałało.
No tak.
Widziałeś? Po prostu uderzam w ścianę.
Słyszałeś kroki?
To moje kroki.
Aha.
Tak, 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 tak. To jest zwykle łatwe.
To jest okropnie proste.
Zobacz. Wszędzie tak samo, niby coś wielkiego, ale trochę łatwe.
To poziom dla małego dziecka. Chyba żeby każdy mógł zagrać i sobie przejść.
Tak.
Na szczęście nie przegapiłem. O, tu kamień u góry.
Nie. Jakie to proste, dziwne.
No tak. O!
Łatwy? To niby łatwy poziom?
Zawsze tak, jak się człowiek odpręży i wydaje się proste, to potem nagle odwraca się szala.
To ja się już nie będę relaksować.
Tracisz czujność i bum. Dobra, zamknijmy to. Nie ma tutaj chyba żadnych min, na to wygląda.
Udało mi się.
O, cześć.
Cześć.
I papa.
<laughs> Cześć, pa. O, już poszła.
Wow, udało ci się? I co, to tyle?
Tak, to wszystko.
Ta.
Tak, tak. Co?
O, ona tam już biegnie od tyłu.
Tak, a czemu tam z tyłu?
Ej, no i bam.
A czemu to jest? <laughs>
Pewnie też tak miałeś.
Czemu tak jest od samego początku? Ale nie skacze, dziwne. Tą, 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 pą. Stanę na krawędzi.
Bez rozpędu, od razu hop.
Tak, tak, tak.
I super, a co będzie dalej? Dalej nadchodzi wiatr i skoki. Dobrze pamiętam, teraz będzie? O, nawet nie skacze i tak się da przelecieć?
Jak to możliwe?
Bardzo prosty tryb.
Chcieli, żeby było prosto.
No okej.
Mógłby już tak iść do samego końca. To by znacznie ułatwiło sprawę.
No cudnie.
Nie ma laserów.
No tak, i od razu pierwszy skok udany. Nic nie stoi na przeszkodzie, idealnie.
Tak.
No dobra. A ty kto?
I to wszystko?
Głowa.
Pięciogłowy, co to w ogóle jest?
To całkiem zabawne. A może ktoś tutaj będzie miał dwie syrenogłowy?
Jak?
No dobra, niby jest piątka. Zobaczmy. Utrudniasz sprawę? Specjalnie kupiłeś patelnię, żeby było trudniej.
Ale to idzie powoli.
Jest super.
Jak rzuca, to bardzo zwalnia.
Oj, oj, oj. Jest na stole. Spowolnienie faktycznie mocno przeszkadza. No to zostało jeszcze parę ciosów.
Koniec! Tak, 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 to koniec!
Tak, a gdzie on zniknął? Chciałem zobaczyć wszystkie głowy z bliska.
Nigdzie nie zniknął, po prostu upadł i wyparował.
Tak, tak, tak. Właściwy przycisk i tyle. Nie trzeba tu nawet skakać. Zwolnij albo nie zwalniaj. To tyle? Wygrałeś?
<laughs>
Czy może poszedłeś w złe miejsce? A, teraz poprowadzi cię do wielkiego bossa. To będzie główny boss. Oj!
Jak to się stało?
Tutaj będą takie rzeczy. Fajnie, przynajmniej tak skomplikują sprawę. Będzie tyci trudniej.
Tak, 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 tam jest.
Leciałeś prosto na nią, myślałem, że to było to. Mogłeś trafić w poprzeczkę. Aj, aj, aj. No szczęście.
<laughs> Bardzo szczęśliwy.
No to to wyjście czy nie? A, deski. Tu nie trzeba mieć desek? Po prostu skaczesz. A, no ładnie, chłopaki.
Czemu to jest takie proste?
No pokażcie, co tu jest. Super latający mega robot.
A!
Podobny do Barry'ego, tylko nie strzela jak tamten.
Tak, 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 dajesz, dajesz, dajesz. Co to jest? To jakieś puzzle?
Masz, masz, strzela!
Co to jest? Jak się stąd wydostać?
Chyba musisz nakliknąć przycisk nie. Oj, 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 oj. Musimy uciekać, uciekać! Jeszcze raz uderz i koniec. Spróbuj strzelać tylko jedną ręką. Może w taki sposób się uda. Chyba dobrze się tam bawisz.
A!
No dobra, dobra, chłopaki, to tyle. Teraz to było troszkę niejasne, mam nadzieję, że tym razem nie pojawi nam się wielki komunikat na ekranie.
Co? Jak on się tak obrócił?
Słuchaj, ale to nie działa, strzelam w środek i w ogóle nie zadaję mu żadnych obrażeń, jakbym nic nie robił. Strzelaj mu w boki, Dawid.
Co jest?
Dokładnie tak, dobrze.
Tak, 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 tak. Tak.
Uciekaj!
Co?
Zdecydowanie powinieneś tam pobiec dalej. No dawaj.
To koniec.
No nie, ale nie celuj w środek, tylko nie w środek, w boki. Będzie teraz dużo prościej.
O!
No a wydawałoby się, że to nie będzie takie trudne. Może strzelaj do tego, dawaj.
Myślałem, że utknie w tym ciasnym miejscu, ale nie! Nie utknął!
No tyle. Jeśli jeszcze raz cię uderzy, to już na pewno będzie koniec. Chodźmy, dawaj, uciekaj od niego, strzelaj.
Dajesz, dajesz, dajesz?
Oj!
Co? Jak on się tutaj dostał? Tak.
Dziewczyna też tu jest.
Tak, już tu do mnie dotarła. Tak, dajesz!
Skoro tam dotarła, to znaczy, że mógł zostać już tylko jeden laser.
A, co to jest?
Uciekaj, nie da się koło niego stać, na pewno nie.
Teraz to? Jak on się stąd wydostanie?
Oj, Dawid, uciekaj.
A, to koniec!
Nie podchodź do ściany, masz dużo miejsca.
Co?
Aj. Niby taka była prosta gra, a tu proszę.
Jaka łatwa gra, zobacz!
No tak, wyobraź sobie, że to boss, nie zbliżaj się do niego tak bardzo.
Ja się do tego nie nadaję, ja uciekam.
No bo szedłeś w jego stronę na początku. Teraz uciekaj.
Tak, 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 uciekajmy, uciekajmy, ja już nie chcę. No dalej, uciekajmy! Tak, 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 dajesz, dajesz, dajesz.
Odejdź, odejdź, ciągle odchodź.
Cofnij się, dawaj, prosto w twarz. To nie działa.
Jaką twarz? W ogóle nie celuj w twarz.
Zobacz, jaki jest straszny.
No jest, ale strzały w twarz nie działają. Jest na to odporny.
A, dziewczyno, uciekaj stamtąd do mnie, chodź tutaj.
Widać ma tam swoje żarty, to chyba koniec.
Tak, dajesz, dajesz, dajesz.
Ostatni raz.
Tak, dajesz, dajesz i...
Nie w środek.
Jak to nie strzelać? No jak? Jak to możliwe? Jak nie strzelać?
To proste ciało się nie liczy, tylko ramiona.
Jak to może być prosta gra?
Musisz stanąć z daleka i skupić się na robocie, tylko na robocie i tyle. Dawaj, strzelaj do niego.
Tak, dajesz, dajesz!
Czemu na niego idziesz?
<laughs>
Te twoje ananasy i banany strzelają z daleka.
Teraz dajesz, dajesz!
Uciekaj, nie stój.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę uciec, zobacz!
On cię jakoś złapał?
Tak! Nie mogę uciekać! Co mam zrobić?
A nie możesz do niego jakoś strzelać?
Nie, nie mogę!
A, chyba możesz, zobacz.
Nie!
A, tak się tego używa.
No dawaj, dawaj, wszystko jest w porządku.
Udało się!
Wszystko dobrze, okej.
Tak, wszystko okej, wszystko okej.
Tylko nie w środek.
Nie, nie strzelam!
Co to za widok?
Tak. To wszystko. Teraz super mega widok. W prawo zwrot. Pał, pał! Pał, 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 pał!
Jeszcze trochę.
Pał! Potwór zdobyty! Dostał za swoje!
No, to było mega trudne.
Tak.
Zobaczymy, co będzie dalej, a wy, przyjaciele, zostawcie lajka.
Tak. Koniecznie zostawcie lajki.
Z tym super potworem. A najtrudniejsze jest to, że gra cię relaksuje, nie musisz się starać.
Jak? <laughs>
A potem przychodzisz i jest mega trudno.
Był to straszny potwór, ale teraz się już zrelaksowaliśmy.
O, jak daleko musisz jechać, długa droga przed tobą.
Tak, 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 długa droga przed nami, tak.
A teraz za strzałkami.
Bazuka! Burgery, banany, burgery. Co to jest? O, pizza.
Ciekawe, co tam będzie. To może będzie głowa Joe'ego?
Zaczekaj.
Albo coś innego?
A.
Może uda nam się na nią wejść.
<laughs> Chcę to sprawdzić.
Teraz ciastko?
Odleciał.
A to co, przygotowanie pizzy?
A, tak, można z tego korzystać.
Że co? Idziesz po ścianie.
Dobra, to nie działa. Po prostu jak to leci i ty na to wskoczysz, to też polecisz. Wyobraź sobie, że jesz burgera i lecisz w kosmos. Tak. Wskoczę tutaj. Tu. W górę, po drabinie i koniec!
I to nie wszystko, tak? A nie będzie helikoptera? Naciskasz przycisk i już?
O, wow, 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 wow. Tak, prędkość 200, woo! A tu można...
Pokolorowałeś siebie i to tylko jedną rękę.
Poczekaj, sprawdzę przy żółtym.
Aha.
Czerwony tutaj. I czarny. Jak ja.
Mhm.
I jest też niebieski.
A w sąsiednich górach nie ma tutaj żadnego helikoptera, prawda? No to to finał, przyjaciele.
Tak. Było super.
Subskrybujcie nasz kanał.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa pa!
Pa, pa.